To jest, proszę Państwa, współpraca. Proszę. Z jednego talerza. Nasza kochana Lea i nasz kochany kotek. Bez kłótni, bez niczego. Proszę. Jeden talerzyk, jedna rodzina. No. A przypominam, że ten kotek to jest taki dziki, no ale przygarnięty od małego, znaczy od małego. Mama miała wypadek i to jest jej dziecko. Także na dworzu się nie da złapać. No, proszę. Jeden talerz. Jaka współpraca. No trzeba troszkę zostawić. Także bez żadnej kłótni, bez awantur. Jeden talerz. A mówią, że pies z kotem się nie pogodzi. No i to chciałem Państwu pokazać, że zwierzęta są naprawdę, mają też również rozum, jak my, my ludzie, i potrafią żyć w zgodzie. Nic nie będę przeszkadzał. Także udokumentowane jest, prawda? Talerz będzie wyczyszczony. Już nie będę go wcale mył. Także talerz zawsze jest wylizany do czysta. O, proszę. No to smacznego.